Dzień dobry Państwu, witamy tutaj z pracowni komputerowej na Uniwersytecie McGill w Montrealu w Kanadzie. Jesteśmy świadkami pracy wykonywanej przez panią Katarzynę, która przyjechała na wakacje, ale sama zgłosiła się do prac płatnych, bo płatnych, ale zobaczmy, z jaką pasją wykonuje.
Wolontariat.
Dzień dobry pani. Czy może pani nam
Dzień dobry.
powiedzieć, czym pani się tutaj zajmuje?
Wie pan co, mogłabym panu powiedzieć, ale niestety przed chwilą szef mnie opierdolił, że za wolno pracuję. I chyba nie będę sypiać, tylko będę pracować, gdyż nie wyrabiam normy dziennej.
Ile to jest norma dzienna? Ile czasu pani dziennie musi pracować? Jakie tutaj stawki i tak dalej?
No, szef pewnie by chciał, żebym pracowała 24, żebym skończyć to w 2 dni.
No to chyba marzenie każdego szefa.
Ale niestety jestem bardzo malutka i mam małe łapki, jak widać. Bardzo małe.
No porównajmy.
Porównajmy. O, jakie malutkie łapki widać. Co takie łapki małe mogą?
No małe. Trochę małe łapki.
No.
Tak dla przypomnienia mogę pani dać, co dzisiaj mamy, jaki dzień tygodnia, która pora jest.
Dzisiaj mamy piątek. Nie wiem, który dzisiaj jest, siódmy.
Tu widzimy, jest prawie 6 godzina, a pani w pracy normalnie.
Prawie szósta, a ja pracuję. Tak. To jest po prostu... O, i widzi pan?
To jest zachód właśnie. Tu tak ciężko się pracuje, tu nie ma oszczędzania się, weekend, nie weekend, praca, żadnego imprezowania.
Pan mnie tutaj... Nie, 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 broń Boże.
No, chyba właśnie tego typu podejściem Zachód do bogactwa doszedł właśnie.
Tak, właśnie tak.
Dobrze, dziękujemy pani, nie przeszkadzamy.
Również dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia w następnym odcinku.